Witam, witam. Dzisiaj będzie znowu o ceramice, ale może troszkę innej przede wszystkim. No i dużo ciekawych rzeczy moim zdaniem tutaj będzie. Zapraszam. Mianowicie będą, będzie opowieść o badaniach mineralogicznych starych garnków zaliczanych do kultury łużyckiej. Kultura łużycka to tak mniej więcej tysiąc trzysta do czterysta przed Chrystusem i przed Polską i w ogóle to odległe czasy, nie bardzo dla geologów, ale dla archeologów to owszem. Są to, będą to wyniki badań próbek starych garnków dostarczonych z wykopalisk przez pana profesora Sylwestra Czopka. To było gdzieś w dwa tysiące ósmym roku mniej więcej, no trochę się odleżało, no ale żeby się nie zmarnowało, to warto o nich coś powiedzieć, takiego bardziej surowcowego. Co tam można powiedzieć? To, to, to posłuchajcie, to zobaczycie. A więc tutaj są numery próbek badanych, opisy metryczek zrobione przez archeologów. No i zacznijmy od badań mikroskopowych tych mas garncarskich. No, stare garnki niemal trzy tysiące lat temu zostały zrobione przez ludzi, następnie używane były, następnie się rozbiły, przeleżały się przez te niemal trzy tysiące lat w ziemi, potem zostały odkryte przez archeologów, zostały skatalogowane, opisane i przeznaczone do badań, o których ja opowiem. Te stare garnki zostały, fragmenty oczywiście zostały pocięte na piłach diamentowych przez naszych A G H-owskich speców na plasterki. Potem zostały te plasterki przylepione do tak zwanych szkiełek podstawowych przy pomocy odpowiednich żywic. Następnie to wszystko było polerowane do grubości dwóch setnych milimetra w paluszkach, także to spece są najwyższej światowej klasy, którzy potrafią coś takiego zrobić i wtedy ściana tych starych naczyń staje się przeźroczysta, można ją obserwować pod mikroskopem i różnych rzeczy się tam w tych materiałach doszukiwać. I o tym właśnie opowiem. Po kolei, tu mamy pierwszy szlif pierwszego garnka jeden C. I cóż tu jest ciekawego? No tu jest masa garncarska, taka ilasta z ziarenkami kwarcu, a to jest ziarno zboża, prawdopodobnie pszenicy, niespalone do końca, więc temperatura wypału nie była zbyt wysoka.
I oprócz tego, no to pewnie się przypadkowo to ziarno dostało do tej masy garncarskiej podczas robienia garnka, choć nie wiadomo na pewno, ale wiadomo, że wtedy już pszenicę koledzy uprawiali tak dawno, trzy tysiące lat temu mniej więcej. No, z datami to tutaj trzeba być ostrożnie, bo na pewno to nie wiemy. Tutaj jest taki osad wykorzystany do robienia garnków te trzy tysiące prawie lat temu, który no, wskazuje na to, że to mogła być mada rzeczna, czyli osad rzeczny z organiką. Tutaj są właśnie ślady organiki. Próbka trzy C no, charakteryzuje się tym, że była wypalana bez dostępu powietrza, o czym świadczy ta ciemna masa e, e, ceramiczna, nieutleniona, z okruchami właśnie tego typu skał. Następna próbka to jest e, taka masa ceramiczna, no dość słabo zmieszana, w której występują takie kluski materiału pierwotnego, nierozmieszanego, także robili to tak, no, powiedzmy sobie, na nasze warunki niezbyt starannie. To jest ciekawa próbka, bo tutaj są dwa okruchy obsydianów, ten i ten. To są e, obsydiany no, znane jedynie z pogranicza słowacko-węgierskiego, z rejonu Zemplina. Tam są właśnie obsydiany, to znaczy, że ten garnek gdzieś z tego rejonu przywędrował te trzy tysiące lat temu. Nie będę się upierał, no, umownie trzy tysiące, a czy to było dwa tysiące osiemset, czy ileś, to archeolodzy wiedzą dokładniej. To jest kolejny fragment masy garncarskiej, tu ze skaleniem, z kwarcami, prawda, z związkami żelaza i jakiś fragment organiczny, być może jest to korzonek roślinny przecięty w poprzek, ale <clears throat> do tego potrzebny byłby jakiś dobry botanik. Próbka siedem jest w ogóle bardzo dziwna, dlatego że niewykluczone, że jest to skała, masa garncarska z dodatkiem skały typu riolitu z obszaru też Słowacji. To nie jest materiał albo z, z Ukrainy, to w każdym razie nie jest materiał występujący w rejonie Jarosławia, a nawet jeśli dalej popatrzymy, to też nie jest to południowa Polska.
Prawdopodobnie. Tutaj jest kolejny fragment masy ceramicznej garnka osiem C z, taką, z takim ciemniejszym materiałem. To jest fragment starej ceramiki, który trafił się do tej ceramiki badanej. Nie wiadomo, czy dodany tendencyjnie, czy też przypadkowo. No, charakteryzuje się dwukrotnym wypałem, no bo raz ta ceramika stara została wypalona, potem pokruszyła się albo się rozbiła i dostała się do masy ceramicznej tej, tego garnka, który, którego, który jest badany w tej chwili, czy opowieści są o nim mówione. Także jest to dodatek, trudno powiedzieć, czy tendencyjny, czy przypadkowy. To jest ceramika, y, próbka dziewięć C, <clears throat> która wypalana była w warunkach redukcyjnych, czyli bez dostępu tlenu, powietrza, i w końcowej fazie dopuszczono do pieca powietrza, co spowodowało, że zewnętrzna powierzchnia ceramiki stała się czerwona. Natomiast jak przełamiemy ściankę naczynia, no to środkowa część tej ścianki jest czarna, widać, że tam powietrze nie dochodziło. Kolejna próbka dziesięć C to jest próbka wypalana w takich warunkach, że właściwie tlenu też nie dostawała podczas wypału, czyli było gorąco, ceramika się wypalała, ale w warunkach beztlenowych. Natomiast w końcowej fazie podczas studzenia prawdopodobnie nieco tlenu do tej ceramiki dopływało, także powierzchnia ceramiki była taka szaro-brązowa. I próbka jedenaście C to jest kolejny przykład no, takiego szybkiego robienia garnka, w którym masa ceramiczna, czyli masa, ta glina pierwotna nie została dobrze rozmieszana, takie kluchy się pojawiły, które zostały wypalone w masie ceramicznej, która tu jest, ta taka czerwona z tymi właśnie ziarnami wtórnymi. I próbka dwanaście C to jest próbka, która zawiera też okruch starej ceramiki, to ciemne, i fragment skalenia. To jest fragment skalenia z ziarnami kwarcu. Temperatura wypału no niezbyt wysoka, jakieś sześćset pięćdziesiąt stopni, sześćset do sześciuset pięćdziesięciu stopni. Minerały ilaste nie są termicznie bardzo zmienione. I to jest charakterystyczna ceramika która zawiera okruch skały granitowej typu granitu wołyńskiego, czyli gdzieś ze wschodu ceramika przyjechała. Masa ceramiczna to jest to, a to jest okruch no niezbyt duży, bo tu mamy jedną dziesiątą milimetra, sto mikronów, więc to jest okruch, który ma dwie trzy dziesiąte milimetra, prawda, z, z biotytami, ze skaleniami zwietrzałymi, potasowymi, z plagioklazami, typowy taki granicik. Trudno powiedzieć, z którego miejsca w obszarze występowania granitów wołyńskich, ale raczej na pewno ze wschodu. One są charakterystyczne, te granity, dużą między innymi zawartością biotytu. Teraz popatrzmy na dalsze badania. Dalsze badania polegają na tym, że polegały na tym i nadal polegają, że się siedzi przy mikroskopie i liczy się, ile jest ziarenek kwarcu, ile skaleni potasowych, plagioklazów i tak dalej, i tak dalej. Liczy się powierzchnię minerałów ilastych i to wszystko potem się przelicza na procenty i dostaje się takie kółko, nie? Na którym jest pokazane, ile masa ceramiczna ceramiki grupy pierwszej, surowcowej, charakteryzującej się tym, że była robiona z iłów prawdopodobnie mioceńskich, lokalnych, zawiera siedemdziesiąt pięć procent minerałów ilastych, trochę skaleni potasowych, trochę okruchów skał, kwarcu trochę i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsza grupa. Zostały na podstawie tych badań, tych liczenia, tych zliczeń ziarenek zostały wydzielone grupy e, mas garncarskich. To jest druga grupa, to jest tu tylko jedna próbka, ale ta próbka jest charakterystyczna tym, że zawiera okruchy skał łupków karpackich, czyli gdzieś z południa przyjechała do, do Jarosławia, dwadzieścia jeden procent. Kolejna grupa, trzecia, to jest próbka ceramika zrobiona, stara, ta właśnie sprzed tych tysięcy lat, wykonana z, z osadów rzecznych, z mady rzecznej, takiej, takie błotko rzeczne. Tu było akurat badane, zaraz o badaniach opowiem też samych tych surowców. No i minerałów ilastych sześćdziesiąt niecałe procent, dużo kwarcu, prawda, i tam cały śmietnik, różne minerały dodatkowe. Czwarta grupa to są próbki zawierające sporo substancji organicznej między innymi. Grupa Która grupa następna, piąta, to są próbka numer trzynaście, tłuczonym granitem wołyńskim schudzaną. No i tak po kolei te grupy są tutaj pokazane. Widać, że te kółka się zmieniają, są różne. I próbka numer dziesięć, grupa numer dziesięć, próbka numer jedenaście, zawierająca okruchy piaskowców karpackich. Teraz jest wykres pokazujący, ile w tych robionych przez nas badaniach mas ceramicznych stanowiły poszczególne grupy surowcowe. dwadzieścia dwa pierwsza grupa, czyli najliczniejsza z lokalnych surowców. Bardzo sensownie, wiadomo, że nie jeździli daleko, tylko brali lokalne gliny czy mady i robili z tego gary. No i tu po kolei ile jest których. Tutaj z kolei są wydzielone grupy surowcowe, grupy ceramiki. Pierwsza grupa liczna, czy najliczniejsza, no to są gary robione z lokalnych iłów mioceńskich. Potem garnki, w których trafiają się okruchy łupków karpackich. Następna grupa to jest z organiką. Kolejna grupa to też jest, to są mady, a kolejna grupa to jest, zawierają sporo domieszki spalonej organiki. Próbka trzynaście, to jest grupa czwarta, piąta. Masy schudzane granitem wołyńskim, jedna próbeczka w ceramice łużyckiej dostarczonej. Potem jest próba z innymi typami skał magmowych, granitów, sześć i tak dalej, z domieszkami, z pojedynczymi ziarnami okruchów obsydianów, a więc ta z południa, z pogranicza słowacko-węgierskiego. Jedna próbka z krzemieniem podkrakowskim, numer osiem. Tutaj jest właściwie dyskusyjne, czy, czy to jest właśnie obsydian ósemka, czy to jest krzemień taki nietypowy bardzo, więc tutaj jak gdyby dwie grupy zostały wy, wy, wydzielone. Ceramika z, do, z domieszką okruchów skał metamorficznych, próbka trzy. Oj, przepraszam bardzo. Hmm. I próbka o nieznanym pochodzenia, pochodzeniu. No, są takie, które nie mają żadnego składnika charakterystycznego. I próbka z okruchami riolitów, to jest próbka numer siedem.
Po zbadaniu ceramiki archeologicznej w rejonie Jarosławia, czy tam wokół Jarosławia i w samym Jarosławiu zostały przeprowadzone badania terenowe polegające na zbieraniu lokalnych surowców dostępnych obecnie. I one były zebrane w czterech miejscach, to znaczy pierwsze to jest niedaleko stanowiska sto pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt sześć, w, w rejonie starej cegielni w Jarosławiu, koło ulicy Krakowskiej, w Radymnie, gdzie jest do dzisiaj funkcjonująca, czy była no, parę lat temu funkcjonująca cegielnia, czy też kopalnia pozyskująca iły mioceńskie do produkcji cegieł, i została wzięta mada rzeczna z, z Sanu. No i popatrzmy teraz na te, na te miejsca w, w rejonie Jarosławia, rejon stanowiska pięćdziesiąt sześć, Skarpa Lesowa. I tutaj w spągu tych lesów pięknych zarzucony taki łomik, gdzie wydobywano surowiec. Tutaj występują iły mioceńskie, które zostały wzięte do badań. Stara cegielnia koło Jarosławia, tutaj jest napisane, gdzie ona tam e, się znajduje. Został wzięty materiał do badań z takiego odsłonięcia, gdzie też w spągu pod lesami, to są lesy, występują gliny mioceńskie, iły mioceńskie, takie szare, tłuste, jak to się mówi. Następnie cegielnia w Radymnie, gdzie byliśmy zebrać materiał. Tutaj iły mioceńskie występują pod lesami, to są lesy w górnej części przemyte, czyli osady eoliczne, a tu jest miocen, no, ma tak z jedenaście milionów lat spokojnie, a lesy są młode, bo to plejstoceńskie. Stąd zostały wzięte próbki, zresztą złoże się już kończy. I osady Sanu zostały wzięte w miejscu, gdzie przez San prze, przepływa transport, ferry boat transportuje samochody z jednego brzegu na drugi. No i to jest odsłonięcie, ma odsłonięcie osadów rzecznych typu Mada, to zostało też wzięte. Następnie te surowce zostały przywiezione na A G H. Uformowane zostały takie małe cegiełki z nich, wypalone w sześciuset pięćdziesięciu stopniach jako materiał porównawczy do tego, co jest w starych garach, tak, ze stanowisk kopanych przez archeologów, żeby doszukać się miejsca, z którego ewentualnie mogły być brane właśnie surowce w tamtych czasach, jeśli były dostępne, prawda? I zostały te surowce zebrane i wypalone, pocięte na plasterki do badań mikroskopowych. No i tutaj są uzyskane wyniki analiz składu mineralnego. Widać punkt Jarosław jeden, czyli to jest koło stanowiska archeologicznego. Jarosław dwa to jest stara cegielnia koło Jarosławia. I jeszcze w Radymnie to wyniki były takie same prawie, że więc nie zamieszczałem. I Jarosław punkt cztery to jest Mada rzeczna tam w rejonie przeprawy przez, przez San. No, widać, że w punkcie pierwszym, czyli w Jarosławiu i w cegielni w Jarosławiu, te wyniki są dość podobne do siebie pod względem składu mineralnego i uziarnienia. Natomiast Mada rzeczna Sanu jest zupełnie co innego. Minerałów ilastych jest dużo mniej, trzydzieści procent prawie, więcej kwarcu, no i, i w ogóle charakterystyka uziarnienia jest inna, także materiał jest zróżnicowany. No, na tej podstawie można by było powiedzieć, że pierwsza grupa ceramiczna e, najprawdopodobniej była robiona w kulturze łużyckiej, była robiona z glin e, mioceńskich, z iłów mioceńskich, a pozostałe no to różnie, tak jak mówiłem przy omawianiu grup. No, wyniki mogą się przydać ewentualnie innym badaczom, archeologom do tego, żeby porównywać materiały, domyślać się kontaktów między różnymi stanowiskami archeologicznymi, kierunków importów ceramiki. No, najprawdopodobniej nie importowano garnków, tylko coś w tych garnkach przywożono z różnych stron świata, no ale co, no to nie zawsze te materiały są w garnkach zachowane, dlatego że archeologowie jeszcze, czy archeolodzy dodatkowo po wydobyciu fragmentów ceramiki ze stanowiska bardzo dokładnie je czyszczą, najlepiej <laughs> szczoteczkami, co powoduje, że resztki tego, co było, były, było w tych garnkach, zostaje bardzo porządnie wyczyszczone, już nie ma co badać. No ale wyniki okazały się bardzo interesujące, poniekąd kompatybilne z wynikami badań ceramiki kultury mierzanowickiej z tego samego stanowiska, więc widać, że no po prostu jak był dobry surowiec, no to brano go przez stulecia z jakiegoś tam miejsca, prawda, określonego. Badania też pokazują, że tego typu analizy mineralogiczne no, wzbogacają w znacznym stopniu wiedzę o stanowisku, o funkcjonowaniu różnych specjalistów, w tym wypadku ludzi, którzy robili garnki, prawda. Na pewno nie byli święci, bo nie święci garnki lepią. Także tyle chciałem powiedzieć, przekazać. Zapraszam na następne spotkanie. Do usłyszenia.